Witaj, w tym wideo pokażę Ci, jak stworzyć nową jednostkę reklamową. Rozwijasz listę reklamy, klikasz w nowa reklama. Wyświetli Ci się formularz dodania nowej reklamy. Mamy tutaj nazwę. Wpisujesz reklama testowa, na przykład dwa. Wybierasz język reklamy. Jeśli wybierzesz H T M L, możesz tam wrzucić dowolny kod H T M L, czyli te wszystkie tagi H T M L-owskie, a także możesz wrzucić kod JavaScript, czyli na przykład reklamy AdSense lub jakie AdContext, czy jakiekolwiek inne reklamy w JavaScript. Jeśli wybierzesz P H P, to jako kod możesz wrzucić kawałek kodu P H P i zostanie on sparsowany przez silnik P H P i wyświetlony wyłącznie wynik tego kodu. Czyli na przykład jeśli, jeśli wpiszę witaj, to reklama, nie wyświetli się to wszystko, co widzisz tutaj, wyświetli się wyłącznie witaj, to reklama. I jeszcze jest miejsce reklamy. Możesz umieścić reklamę z boku, jest to poniżej menu lub na dole, to jest w stopce. Klikasz w zapisz i reklama została już dodana.